Nawet mamy obraz księżniczek.
On się otwiera. Małpka z Aladyna. Nadal nie wiem, czy to jest dla człowieka, czy dla zwierzątka.
Oj, mamy kolejnego zwierzaczka.
U, głowa za ciężka.
Nie mogę.
Więc nie wiem, czy mam się cieszyć. Widzicie? O, jeden strzelił.
Siemaneczko! Z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać kalendarz adwentowy z księżniczkami Disneya. Kochani, na dzisiejszą tapetę wlatuje kalendarz adwentowy z księżniczkami Disneya. Zobaczymy, co Mattel przygotował dla nas w tym roku. W tamtym roku otwieraliśmy również kalendarz z Mattela Disneya, ale z Krainy Lodu. I wypadł on naprawdę dobrze. Zobaczymy, co ten w tym roku kryje. Z technicznych spraw, które zawsze Was interesują, ten oto kalendarz adwentowy zakupiłam przez Amazon za sto dwadzieścia dwa złote. Kochani, mega mnie ciekawi, co znajduje się w środku, więc nie zwlekajmy, otwierajmy! Ale zanim to, to koniecznie kliknijcie ikonkę suba, dzwoneczka oraz łapkę w górę, być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. A przede wszystkim te łapki oraz subiki pomogą mi w rozwoju mojego kanału i będę mogła dostarczać Wam jeszcze więcej lepszego kontentu, więc do dzieła i dzięki! Lecimy na dół. Kochani, kalendarz prezentuje się fenomenalnie, bajkowo, świątecznie, po prostu magicznie. Widzimy trzy księżniczki, Roszpunkę, Tianę oraz Bellę. <gasps> A tutaj mamy imbryczek i panią Imbryk. I ten zestaw akurat mam, dosłownie. Zaraz wam pokażę. I spójrzcie, tu mamy panią Imbryk. Widzicie? Na herbatkę. Oraz bryczek. I spójrzcie, on ma nawet tu uszczerbiony. Mega słodziak. I tak, kochani, jak się zastanawiacie, z tego można pić. No i oczywiście w tle mamy zamek, który otwieramy. <gasps> Mega, spójrzcie, otworzyliśmy zamek i dosłownie mamy wnętrze. Przeogromną, piękną choinkę. Nawet mamy obraz księżniczek. Ja cię kręcę, tu jest kolejny zamek. Jeju, jakie to jest wszystko piękne. Małpka z Aladyna. Wow, dobra, ale tu mamy bardzo dużo rzeczy, dużo zakładek, pociąg z myszkami, prezenty. I tak jak w przypadku zeszłorocznego kalendarza adwentowego z Frozen, tutaj również będziemy mieli takie kartonowe dodatki, które będziemy składać. Prezenty, kominek, czy tutaj nawet ciuchcia z myszkami. Mega. Dobra, ale sprawdźmy w takim razie może ulotkę. Okej, czyli już na wstępie możemy złożyć te rzeczy. Dobra, więc do dzieła. I montujemy stół, żebyście lepiej widzieli. Następnie mamy kominek i montujemy go tutaj. Ciuchcia i ją po prostu zginamy. I ona chyba tylko tak stoi. Dobra. I na końcu mamy prezenty. O, jaki słodki fioletowy prezencik! I je ustawiamy pod choinką. O, jeden strzelił. Mega. I generalnie wam powiem, że te kartoniki są bardzo solidne. To samo mówiłam w kalendarzu adwentowym Frozen. Spójrzcie, na tym stole można normalnie coś ciężkiego postawić. Mega się trzyma. Ten kominek również. Dekorację uniesie. Super. Dobra, w takim razie lecimy na górę i otwieramy okienko numer jeden. I jedyneczka jest mega duża. I już podejrzewam, co to jest. <gasps>
Tak czułam, że będzie to księżniczka. I akurat moja ulubiona, czyli roszpunka. Mega, są bardzo podobne do Polly Pocket, tak by the way. O jacie, czy można jej ściągnąć kieckę? M- można. Wow, jakie ma przywalone nogi. Aż nie jak księżniczka. A więc tak, włoski plastikowe, wszystko plastikowe z wyjątkiem spódniczki, która jest w kameleona. A nóżki o tak się ruszają. O, rączki też. Jeżeli chodzi o Polly Pocket, to mam na myśli takie starsze. Nie te takie malutkie, malutkie, tylko właśnie te, które były takiej wielkości. Ale super jest to, że wygląda ona tak jak w bajce, jeżeli chodzi o buźkę. Ponieważ jak pamiętacie, otwieraliśmy księżniczki Color Reveal, to one wyglądały bardziej jak Barbie, aniżeli jak księżniczki. A tutaj rzeczywiście jest to zachowane, więc mega! Okienko numer dwa jest już mniejsze. <gasps> Będziemy mieli ubranka do nich! Ja cię kręcę! To jest zapewne ubranko Tiany. Tak, ale czadersko, może niech ona sobie tu klapnie. U, głowa za ciężka. W ogóle ona ma dziury w stopach, jakby mogła gdzieś stawać, ale jeszcze tego nie rozkminimy, ponieważ mamy za mało rzeczy. Dobra, może niech sobie o tutaj pod ścianą siedzi, a ten dodatek leci pod choinkę jako prezent. Trójeczka. O wow! Mamy kameleona! Jaki słodziak! Ja nie wierzę. On jest jeden do jednego jak wyciągnięty z bajki. Nie mogę. Tym samym Pascal leci do roszpunki. I niech sobie oboje chillują pod choinką. Okej, kolejne okienko, więc będziemy szukać. Uuu, jest duże. I mamy sztalugę, która również jest dla roszpunki. Natomiast te poncho nadal trzymam dla Tiany. Ale... To można normalnie postawić. Ja nie mogę, ale czad. Jakie dorobione. Czy my jeszcze dostaniemy obrazy do tego? To by było coś pięknego. Już nie mogę się doczekać, aż zobaczę, co na nich jest. To mnie mega ciekawi.
Kochani, ważny alert! Już niebawem rusza mój sklep internetowy Pattje Store, więc koniecznie śledźcie społeczność oraz oficjalne konto na Instagramie. Do zobaczenia w sklepie Pattje Store.
I kochani, piąte okienko, czyli nasza piąteczka. O mamo. Jest to paleta, ale bez farb. To jest mega dziwne i to jest mega nieładne. Jeszcze myślałam, że może będą naklejki, ale no raczej nie, ponieważ to są takie wypukłe rzeczy i pędzel no raczej też by nie był z naklejką, więc generalnie niedorobienie. I kochani, szósteczka, czyli prezent do buta. I jakie to jest mocne. I mamy chyba jedzenie. Okej, i tu mamy deserki. I z tego co pamiętam, Frozen też były podobne deserki i też były jednokolorowe. I szkoda, że są jednokolorowe, bo też mi się to nie podobało. No takie niedorobienie. I w każdym razie jeden deserek jest, żeby chyba... O, żeby tutaj wsunąć łapkę, a drugi, żeby może zaczepić. W każdym razie spróbujemy. Okej. Mhm. Chyba nie do końca. A to może na nadgarstek. No dobra, a to sobie trzyma tak ten talerzyk. No jakoś coś takiego. Dobra, niech te deserki lądują na stoliczek. I siódemeczka jest ogromna, więc wiemy, czego możemy się spodziewać.
I mamy Tianę! Czyli te deserki mogą być ewidentnie do niej, ponieważ ona ma zgiętą dłoń. I sprawdźmy, czy ona złapie. Okej, u niej już to lepiej wygląda. I nałóżmy jej poncho! I niesamowite jest to, że to poncho jest plastikowe, dosłownie tak jak ubranka dla Polly Pocket. No i jeszcze wam nie powiedziałam, ona stoi. I musimy jej to zapiąć. Takie średnie to zapięcie. Dobra, poszło. No jaka piękna księżniczka z deserkiem. I niech Tiana pójdzie sobie pod tę ścianę. Tutaj nie będzie nam nic wadziło, ani jej przeszkadzało, ponieważ już tu nie ma okienek. Bardziej będziemy musieli roszpunkę poprzestawiać. I wreszcie mamy dla roszpunki. Ale piękne. Takie pastelowe, różowe. Niesamowite jest to, że ono jest zupełnie inne, aniżeli miała Tiana. Widzicie? Tiana miała tu takie listki, a tutaj jest po prostu taki puszek, taki misiek, więc super, że są robione różnorako, a nie na jedno kopyto. Niech se posiedzi. Hmm, ale jestem ciekawa, czy roszpunka dostanie buty, ponieważ no, to jest normalne, że roszpunka nie ma butów, bo ona w bajce Zaplątani głównie latała bez nich. Natomiast dostaje poncho zimą, a dziwne jakby nie dostała butów. Wiecie, o co chodzi. Ojej, ona ma takie duże włosy. Ciekawe, czy my to wpakujemy. Chociaż tu jest taka przestrzeń. Właśnie pewnie na to poncho. Dobra, chwilę się posiłowaliśmy, trochę głową pokręciła. Uff, mamy to. Zapakowaliśmy naszą roszpunkę. Oj, mamy kolejnego zwierzaczka. Nie spadaj. No to wyciągniemy go przy trzynastce. <gasps> Spójrzcie, jaką mamy piękną bombkę. Jest to bombka roszpunki, czyli jej gorset. Tutaj mamy dół od sukienki Belli i to też jest bombka, a jeszcze musi być Tiana. <gasps> Tutaj jest i to też jest jej sukienka. Wow, ale piękne bombki. Niesamowite. Chciałabym takie mieć. I jak byłam w sklepie Disneya, to właśnie były tego typu bombki. Była ich masa z każdej bajki. Dobra, ten tort jest bardzo oszukany. Bardziej aniżeli tort, to wygląda to jak forma na tort. No taki bardzo biedacki. Jedzenie to robią ubogie. Widzicie? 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 Słabiutko to wygląda. Jeden kolor. Dobra, torcik ląduje na stolik. Jedenastka jest bardzo malutkie okienko. To jest dodatek do księżniczki, której jeszcze nie mamy. I spójrzcie, są to róże. Chciałam powiedzieć, że są brudne, ale one po prostu tak się świecą. No w każdym razie słabe jest to, że też są jednego koloru, nie ma tutaj zieleni, więc to jest średniawe. To jest dla jakiegoś zwierzaczka? Może dla kameleona. Ale to by było dziwne, legowisko dla kameleona. A może to jest w ogóle dla księżniczki, żeby sobie klapnęła. Dobra, na razie niech sobie roszpunka na to klapnie, a później zobaczymy, co z tym zrobimy. Wow, trzynastka! Czyli nasza kolejna księżniczka! Mam nadzieję, bo w sumie jest jeszcze dosyć dużo dużych okienek. No ale już by się przydała do ekipy.
Wychodź. Dobra, nasza księżniczka również leżała, wychodzi dosłownie nogami do przodu. <gasps> Jaka piękna! Hmm, bardzo ładna. I ten jej piękny koczek. Czadersko. W ogóle one świetne mają spódniczki. Ona ma w bryczka i panią Imbryk. Roszpunka ma w Pascala, a Tiana ma w świetlika. I a propos świetlika, to wreszcie się do niego dokopaliśmy. Mamy go! Czyli zwierzaczek Tiany. Słodki szczerbatek. I Bella niech też przy kominku klapnie. I blisko swoich przyjaciół, nie? O, i mamy już ostatnie poncho. Ono jest takie same jak roszpunki. I leci do Belli. W ogóle dziwne, że Bella dostała różowe poncho, a nie czerwone. Już nawet lepiej jakby dostała ciemne zielone albo granatowe. No ale w każdym razie jakiś ciemny kolor, ale no nie różowy. Dobra, tej to ja nie wiem, jak my wpakujemy te poncho. No to w ogóle mam mało miejsca. Dobra, jakoś to się wciśnie. Dobra, git, udało mi się nie przestawić jej rąk i nałożyć jej poncho. Okej, no tak oto prezentuje się nasza Bella. No mi generalnie się nie podoba. Ona już totalnie nie wygląda jak Bella. Wygląda bardziej jak zwykła dziewczynka, zwykła laleczka, ale nie konkretnie księżniczka Bella, ponieważ no to nie są jej kolory. Wygląda właśnie jak te księżniczki z Royal Color Reveal i one były trochę takie właśnie niedorobione dla mnie. I kolor poncho totalnie niezrozumiały. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, w jakim wydaniu wolicie Bellę. W klasycznym, czyli w jej kolorach rzeczywistych, czy właśnie w takim wydaniu. No i czy podoba wam się jej twarz? Oczywiście jest ładna, ale bardziej wygląda jak Barbie, aniżeli jak księżniczka. Ja cię kręcę. O, mamy świecznik i on jest taki elastiku, ale superancko, jest złoty. W ogóle super jest to, że część rzeczy dostajemy w tym kalendarzu, a część jest po prostu na obrazkach. Przykładowo tutaj mamy świecznik, a tutaj jest zegar za sztalugą, więc fajnie, że jest to tak podzielone. Dobra, i świecznik to może sobie poleci na kominek. Pięknie. A, i przy okazji zaaplikujmy jej różę. No, tak średnio trzyma się ta róża, że tak. Bardziej ta róża się trzyma na przedramieniu, aniżeli na nadgarstku. I szesnaście. U, tu mamy maleńkie okienko. I mamy lusterko. Hmm, no wygląda to tak. Mogłaby być chociaż taka naklejka odbijająca a la lustro. No ale no cóż, mamy po prostu taki goły gadżet. I możecie napisać w komentarzu, dla której księżniczki byście to dopasowali. Wow, i tu mamy duże okienko. Okej, okej, otwiera się ładnie. No nie otworzy się ładnie. No i takie dodatki to ja rozumiem. Mamy tutaj taką kanapę, no jednego koloru, taka cieniutka plastikowa, ale kanapa, przynajmniej coś dużego. I tutaj musimy usadzić nasze księżniczki. Tiana, no i pięknie siedzi, oraz Bella również pięknie siedzi. Czadersko. No okej. Taki dodatek, czyli pierścionek. No ja uważam, że on jest zbędny. Spoko, ale to jest bardziej rzecz do jakiegoś czekoladowego jajka, jako może dodatek czy coś, ale no do kalendarza adwentowego wolałabym lepiej mieć coś typu taka kanapa. Okej, dziewiętnaście to musimy odsunąć nasze dziewczyny, niech grzeją się przy kominku. I mamy prezent! I to jest genialna rzecz, on się otwiera. Wow, możemy coś tu włożyć.
Czy to się zmieści? Nie. Jestem ciekawa, czy w tym kalendarzu będzie jeszcze tak drobna rzecz, żeby ją tu włożyć i zapakować jako prezent. Uuu, a może kameleona wpakujemy? Nie, on też się nie zmieści. Nie. Byłby prezentem dla roszpunki. No dobra, ale w każdym razie prezent leci pod choinkę. Dostaliśmy poduszkę i ta poduszka może posłużyć na przykład dla kameleona. Spójrzcie, jaki słodziaczek. Chilluje sobie na poduszce. dwadzieścia jeden. I mamy gorące czekolady, które są jednokolorowe. I tak oto one się prezentują. Piękna fioletowa czekolada oraz różowa. No, szkoda, że jednego koloru. I na stolik. I teraz na chwilę przestawimy naszą roszpunkę. Dobra, ona niech się położy, czy coś. I dwadzieścia dwa, wow, tu jest coś dużego. Ja cię kręcę! To jest chyba dla świętego Mikołaja. Albo oczywiście dla pana czy pani domu. O, ale mega piękny. Dobra, jako że roszpunka siedziała ciągle w kojcu, nadal nie wiem, czy to jest dla człowieka, czy dla zwierzątka, to niech sobie klapnie na tron. Chociaż ona ma tak długie włosy, że ona się nigdzie nie mieści. To już szybciej Tiana sobie klapnie, ponieważ Bella tak samo ma długie włosy. No i elegancko. Wow. Mamy saszetkę! No dobra, jest to coś cienkiego, więc nie wiem, czy mam się cieszyć. Mamy naklejki świąteczne! Wow, to też jest super. Patrzcie, czyli możemy chyba na sztalugę to nawet nakleić. Albo i nawet na wiele rzeczy. I uwaga. No i słuchajcie, mamy to. A sądziłam, że nie będzie na to naklejek, no bo tu są wypukłe te farby, więc no dziwne, ale zrobili naklejki. Czadersko. Wreszcie to fajnie wygląda. <gasps> Ja wiem, co my zrobimy z tą sztalugą. Mamy obraz księżniczek. Musimy to nakleić. Okej, myślałam, że on będzie taki równiutki jeszcze do dołu. Ale mimo wszystko super. Położę się tu. Dobra, jeszcze raz. Położymy może tu farby. No. Dobra, farby będą leżały po prostu na podłodze. Ale super! Mega! Zobaczcie, nasz zamek już nabrał ciepła. Ten stolik, kominek, dziewczyny przy kominku, Tiana przy obrazie. No mega super, tylko jeszcze nie rozkminiłam nadal, do czego jest te posłanie, bo nasz kameleon już sobie siedzi na poduszce. I kochani, ostatnie, dwudzieste czwarte okienko. Wow, mamy koronę księżniczki! Czyli jest to rzecz dla nas do wpięcia we włosy. No nieźle, nieźle, powiem wam, że ciekawe. Spoko. No jeżeli ktoś lubi takie dodatki, to fajnie. I kochani, spójrzcie, jak pięknie prezentuje się nasz świąteczny zamek. Lecimy na górę.
Kochani, tak oto prezentują się nasze dzisiejsze łupy. Ja jestem z nich mega zadowolona. Cały kalendarz oceniam osiem na dziesięć, ale takie mocne. Bardzo podoba mi się grafika, zamysł tego kalendarza, że są kartoniki jako dodatki, które służą jako mebelki. Księżniczki są bardzo ładnie zaprezentowane, no z małym takim ale do Belli. Super, że są mebelki jako dodatki i również mam malutkie ale co do jedzenia, które jest jednego koloru. Stąd te osiem na dziesięć. Ze wszystkich łupów najbardziej podoba mi się roszpunka oraz mebelki, czyli te fotele, na których siedzą. Natomiast koniecznie napiszcie w komentarzu, który łup z naszego kalendarza najbardziej Wam się podoba. Mega mnie to ciekawi. Mega dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o poniedziałkowym quizie na moim Instastory. Podbijajcie odcinek oraz klikajcie w kolejną propozycję odcinkową na moim kanale. Piąteczka!